Dzień dobry, witam. Chciałabym dziś pokazać Wam, jak sprawdzić, na ile macie uszkodzone włosy. Ogólnie to takie sprawdzania to robię fryzjer, gdybym potrzebowali odbudowy włosów albo rekonstrukcję, jeszcze tak mówię na to. Więc zaraz pokażę Wam, jak to sprawdzić w domu. No i tak, więc musimy wziąć jakiś troszeczkę włosów, ale nie dużo, tak żeby był taki cienki paseczek. Tak, bo jak on się oderwie kawał, to nie będzie chociaż tak bardzo widać. No i potrzebujemy tylko zwykłej wody, nie? Żeby to sprawdzić. Więc zaraz lepiej tak zrobię, żeby namoczyć go. Dobra, jest już taki mokry. No i zaczynamy tutaj. Zaczynamy rozciągać, nie? Tak powoli. No i widzimy, że włos, on się nie ciągnie, więc nie możemy oderwać ani nic od niego. No i to znaczy, że to jest włosy w super, bardzo dobrym stanie. No i zaraz pokażę Wam w jednym filmiku, jak wyglądają włosy przy takim sprawdzaniu, który jest, są bardzo uszkodzone. Kiedy włosy uszkodzone, to oni zostają w takim stanie rozciągniętym, albo można oderwać w ogóle kawał od takich włosów. Jest jeszcze jeden sposób, jak sprawdzić włosy, ale troszeczkę inny, zaraz Wam pokażę. Ten sposób pokażę, na ile mamy suche, suche włosy. Dobra, jedziemy. <clears throat> Potrzebujemy wody w jakimś kubku, nie wiem, obojętnie. I znów bierzemy jakiś taki cienki paseczek. Tak, no może być ten. I musimy postawić go do wody. Jeżeli wasz włos bardzo szybko idzie na dół, to jest, to znaczy, że on jest bardzo, bardzo suchy. Dobra, postawili i czekamy. I widzimy teraz, że z troszeczkę czasem włos poszedł na dół, nie? To znaczy, że ja mam suche włosy.
No jak będziecie sprawdzać yy, te, tym sposobem i pójdzie włos na dół, to znaczy, że suche macie włosy, a jak zostanie u góry, to znaczy jest ok. Próbujcie sprawdzić swoje włosy tymi sposobami. Jestem bardzo ciekawa, co będzie u Was. Yy, ogólnie to takie sprawdzania robię fryzjer, a my możemy to sprawdzić w domu i możecie dowiedzieć się u mnie, co z tym robić, nie? Na przykład jak macie suche, łamane i tak dalej, nie uszkodzone włosy. Więc yy, do zobaczenia.